Szczęść Boże, kochani. Tutaj Dorota. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, w jaki sposób Maryja zmieniła mi charakter. Tak, dokładnie, charakter, moją osobowość, moją tożsamość. Ale o tym za chwilę. Bóg przyszedł na świat przez Maryję i przez Maryję Bóg chce działać również dzisiaj. Bóg ukrył ją w Ewangeliach. Apostołowie ukryli ją w Ewangeliach, prawie nic nie mówi. Ukrył w cudach, w ciszy, aby teraz mógł ją nam ukazać i pozwolić jej działać dzisiaj. A Maryja tworzy dzisiaj sama zastępy ludzi i aniołów wybranych, których chce wprowadzić do Arki, zanim zacznie się zawierucha na świecie. Pod płaszczem Maryi będziesz bezpieczny. Chcemy Cię dzisiaj zaprosić do całkowitego oddania się Jezusowi przez Maryję. Ja z mężem zawierzyliśmy się Jezusowi przez Maryję i to przyniosło wiele konkretnych owoców w naszym życiu i osobistym, małżeńskim, ale też w naszym działaniu. Między innymi właśnie Maryja zmieniła mi charakter. Urodziłam się i rozwijałam jako typowy choleryk ze wszystkimi jego zaletami, no i wadami. Teraz potrafię działać szybko, ale z rozwagą, jakby więcej łagodnie, ciszej. Maryja jakby udostępniła mi swoje cnoty, cnotę kobiecości. Tak, odzyskałam kobiecość dzięki niej. Cnotę miłości, łagodności, cierpliwości, opanowania. Jakoś te dary Ducha Świętego więcej do mnie przemówiły teraz, więcej przyszły, dały większe owoce. Stałam się też bardziej wyczulona na wolę Bożą, szczególnie w moich pragnieniach, metodach działania, nawet w sposobie ubierania się, makijażu. Jakoś więcej rozumiem, więcej łatwiej mi jest poczuć, co czuła Matka Boża w różnych sytuacjach. To jest niesamowite. To nie jest moje, to przyszło od Maryi. Owocem zawierzenia są również medytacje pierwszosobotnie, które, jak wiecie, nagrywam. Robię to dla niej. Zaczęłam wtedy, kiedy się zawierzyłam. Zyskałam też takie większe zaufanie do Maryi jako autentycznej mojej Matki Niebieskiej. Więcej kocham i rozumiem i Kościół, i tajemnicę Eucharystii. Nie wiem jeszcze wszystkiego, ale dużo więcej niż wcześniej. Pragnę więcej wynagradzać, aniżeli żądać dla siebie.
Jakby dusza więcej unika grzechu i pragnie całkowitej czystości. Oczywiście nie jestem w żaden sposób ani zupełnie doskonała, ani nic takiego nie twierdzę, ale na pewno więcej dobra się wydarzyło niż wcześniej. Kochani, trzeba każdej duszy, aby zawierzyła się dobrej matce. Do tego aktu oddania będę Was prowadzić rekolekcje, które rozpoczynamy już 5 listopada, to jest najbliższy wtorek. Na początku poprowadzimy spotkanie online 4 listopada o godzinie 21. Potem codziennie będziemy rozsyłać SMS-y i tam będzie link do materiałów na YouTubie, a na koniec 8 grudnia się zawierzymy całą wspólnotą Betania. Będziemy na bieżąco Was informować, ponieważ jesteśmy z różnych miast i parafii, musimy się zorientować, ile nas będzie, to poprosimy o zgłoszenia na stronie fundacji naszej. Link będzie w opisie filmu www.fundacjabetania.pl/zapisy. Na tym samym formularzu są już terminy rekolekcji z postem Daniela na przyszły rok, więc można już sobie rezerwować. Kochani, jutro, to jest 4 listopada, będziemy zawierzać te rekolekcje i prosić o błogosławieństwo w parafii naszej w Łodzi, ale każdy może indywidualnie poprosić swojego proboszcza o takie błogosławieństwo na te rekolekcje. Zaprośmy też innych, których znamy. Może te rekolekcje będą ratunkiem dla ich duszy. Amen.